Dzień dobry, witam, cześć. A dziś, zgodnie z moją obietnicą, powiemy sobie o pierwszym typie mobbera, jakim jest socjopata. Socjopata różni się od psychopaty i jest, jakby to powiedzieć, mniej czytelny. Żeby stwierdzić, czy ktoś jest socjopatą, potrzeba naprawdę starannej, długiej i wnikliwej obserwacji. Jest to osobnik groźny, jest to osobnik, od którego należy się dystansować. Walka z nim, konkurowanie, no, może przynieść bardzo przykre konsekwencje, bo ten człowiek stosujący najczęściej przemoc emocjonalną, psychiczną, rzadziej fizyczną, kiedy jest podrażniony, staje się wyjątkowo groźny. A przy tym działa perfidnie. Jest przebiegły, nie ma problemu ze zidentyfikowaniem ofiary, którą może manipulować. Jest także świetnym psychologiem. Identyfikuje wszystkie słabości, wady, zalety, żeby człowiekiem manipulować. Obce są mu normy etyczne i pozytywne wzorce zachowań. Dlaczego? Najczęściej jest to efekt wychowania, bo w środowisku, w którym się wychowywał, takich wzorców czy norm nie było. Ewentualnie rzadziej są to przyczyny genetyczne. Niekiedy tacy ludzie stają się twardzielami, wyrastają w negatywnej, dysfunkcyjnej rodzinie i tam po prostu są przyzwyczajeni do negatywnych komentarzy na swój temat, zachowań wobec własnej osoby i stają się tacy kamienni, twardzi, pozbawieni wrażliwości, żeby przetrwać. To oczywiście nie jest usprawiedliwienie dla ich zachowań w stosunku do podwładnych na przykład w firmie, czy w jakimkolwiek innym środowisku. Mogę powiedzieć tak, że to są ludzie naprawdę, mogą być pełni uroku, najczęściej są inteligentni, przebiegli, potrafią świetnie manipulować, genialnie manipulować, a podrażnieni stają się bardzo agresywni. Ludzi traktują instrumentalnie, przedmiotowo, żeby odnieść korzyści. Od narcyzów odróżnia ich to, że narcyz koniecznie musi się przedstawić w pozytywnym świetle, a socjopacie na tym po prostu nie zależy. Tak wygląda cała sytuacja. Niebawem przedstawię książkę na temat, bardzo dobrą książkę na temat socjopatii. Jest to książka popularno-naukowa i też pomoże sobie radzić. Pomoże nam sobie radzić z takim człowiekiem, bo tak jak mówię, konfrontacja nie jest przyjemna, ale taki człowiek też podlega prawu. Można również rejestrować jego zachowania na nośnikach cyfrowych, prowadzić dzienniczek mobbingu, jeżeli ktoś ma siłę, żeby przetrwać, <laughs> zanim odejdzie. Tak wygląda rys taki podstawowy socjopaty. A niebawem powiem o psychopacie, o narcyzie i osobowości autorytarnej. Pozdrawiam Was serdecznie. Miejcie w sobie siłę, miejcie dobry czas, miejcie poczucie własnej wartości, bo każdy z nas ma swoją wartość i nie pozwólcie, żeby niskie poczucie własnej wartości spowodowało, że staniecie się ofiarami takich właśnie mobberów, socjopatów, psychopatów i innych.
I nie bójcie się czasem zmienić pracy, bo nawet dzisiaj na polskim rynku zawsze są jeszcze jakieś możliwości. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na mój portal na YouTubie, na TikToku, a także do moich grup Masz w sobie wartość i Nieznajomość prawa szkodzi. Dla przypomnienia, nazywam się Przemysław Goranin, jestem absolwentem administracji i pedagogiki na specjalności poradnictwo psychologiczno-pedagogiczne. Do zobaczenia i do usłyszenia.